Proszę Czezusiu, nie zapraszaj mnie tutaj w tym świętym miejscu na hot dogi hamburgery. Przepraszam, a czy ktoś panu każe z tego zaproszenia korzystać? To no, że panu biznes nie idzie, to to nie jest wina tego, że ktoś sobie budka z hot dogami otworzy. Coś brzydliwego to... Golta Esperanza. <śleski>